Witam, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj na rynku kryptowalut w tym właśnie dołku El Salwador kupuje więcej bitcoina, tak? Więcej inwestują właśnie w te spadki. Pierwszy właśnie kraj, który e, daje szansę dla właśnie kryptowalut, żeby podbić swoją gospodarkę. To już ich trzecie zakupy właśnie zarobili tak samo dwadzieścia do trzydziestu procent w ciągu roku czasu już w bitcoinie. Teraz drugi raz zakupili właśnie ponad czterysta dziesięć bitcoinów, które są warte jeden bilion dolarów? O! I ten. A jeden bilion, aha. I ten, i tak, a piętnaście milionów dolarów, tak, że zakupili, tak? I ten, i pierwszy kraj, że w ogóle chcą dać szansę dla bitcoina, jak już mówiłem, i tutaj jest też jazda, patrzcie, tu jest drugi artykuł, że właśnie chcą dać e, pożyczki, a także słyszałem e, renty i emerytury właśnie w krypto, tak? I to jest dobry test dla właśnie El Salwadoru, jak i innych krajów. Teraz wszystkie inne kraje teraz obserwują, tak? Też Brazylia chce w to właśnie wejść i mają na oku właśnie poczynania teraz właśnie El Salwadoru, jak im się uda czy nie. Jak to właśnie dołku to wszystko podbije się w górę, a miejmy nadzieję, że tak. Jak El Salwador podwoi swoją, kurde, dziesięć milionów, tak? Czy ile to, nie, piętnaście milionów dali, tak? I w ciągu dziesięciu lat tyle chcą właśnie zarobić, tak? To właśnie tutaj może być szansa, że to jest dobry indykator kupna dla nas też. I tutaj właśnie El Salwador trzeba obserwować i patrzeć, co się u nich dzieje. I to jest właśnie szansa, żeby właśnie Bitcoin stał się właśnie kryptowalutą albo walutą taką z całego świata, tak? Ok, pozdrawiam was na razie, miłego dnia. Yo, yo.